Yo człowieki, z tej strony BuriGie, jesteśmy w grze Ciemność 2 i idziemy mordować. Czuję akcję na sam start. Ostatnio nie było akcji zbyt dużo, ale teraz się będzie działo. Jeb, kurwa! Pięknie. Ho, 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 ho. Coś pięknego, panie, panowie. Dobra, gdzie jest światło, ja się pytam. Here. Dziwko. O, tak. Zaraz komuś wjadę z dynki. Nie. Knockout? Nie. Coś pięknego. Ta gra daje tyle radości. Jeśli jesteś psychopatą i chciałbyś poczłonkować trochę ludzi, ta gra jest dla ciebie <laughs> idealna. Boże, co ja tutaj robię? Ja tu mogę wyzwolić najgorsze demony, które we mnie siedzą i się jeszcze dobrze bawić. Czy mam jakąś inną broń? Nie, mam tylko pistolet. Bardzo dobrze, bo się nie zmieni podczas gry. Już nikogo się tam nie cimci-rymcia widzę. Starczyło zabić kilka ludzi, od razu przychodzi ochota na seks. Główka, świetnie. Chodźmy tutaj, Jackie. Jak słodko. O, tych świateł się nie da rozwalić, o co chodzi?
Bollocks! It's locked!
A. Jak to zrobić?
Can you get up to that vent?
Fajnie ten goblin jest.
Gonna need your help here. Close your peepers a tick.
O. O, co ja robię?
Wait. What did you do?
Ah, neat little trick, innit? Now you see what I see, don't you? <laughs> How's the view?
Sure. Let's get moving.
Wow. Śmiechowo.
The beast drawing ever closer. The darkness is us. This I know.
Brother, the relic will hold it. Once we have it, the world will be ours.
To są normalni ludzie, czy coś z nimi nie tak?
Brother Victor was the one who Yes, I'm asking myself.
Jakoś chyba coś z nimi nie tak. Pajęczynki.
Dark essence. Dark essence gives us power and sin.
Długo mamy iść przez te kanały? Znaczy, jakie kanały? Przez tą wentylację.
Yeah. Something's not right here.
No coś na pewno jest w porządku, dlatego mam pistolet i zabijam ludzi. To są jacyś, posłuchajcie, chyba kurna.
Get closer to him.
Pogromcy ciemności.
With pleasure.
O, jak pięknie. Ojej, coś na sobie dziwnego mają. No, oni normalnie nie są, posłuchajcie, to są jacyś super Van Helsingi. Walczą z ciemnością, a my jesteśmy ci ciemni. Fajnie grać tak jakby tymi złymi, a tak jakby tymi dobrymi. Stealth shit. O, ja nie mogę. O Boże, jak mi szybko życie spada. A. Świecące się na zielono rury, to świecą się nie dlatego, że lubią, tylko że to jest jakaś podpowiedź delikatna, jakby ktoś pytał. Okej, a może jakiś super stealth execution zaraz tutaj zrobię? Ej, tu nie ma światła! Tu nie ma światła! To było oszustwo! Nie gram w tą grę. Where I should going? A, okej. Go, a nie going, co ja powiedziałem? Fajnie tak rozrywać gardła. I powracamy na miejsce, widzę. Na szczęście dużo szybciej niż... Much better. Dobra. Lecimy dalej. No bardzo za tobą tęskniłem.
Come on. Let's find the rest of these assholes.
Co to jest? Idealnie. Uuuu. UMP-45 to jest moja ulubiona broń, posłuchajcie, w Battlefieldzie trzecim. Jest po prostu tak niesamowita.
It's just like Swifty said. These guys know everything about me.
Rzeczywiście, tej.
Go no further.
Oni na nas polują, kurna. Dobra, na razie sobie tego... Ile muszę zebrać tych... Czegoś tam na to, co pragnę. Na wybuchową amunicję do pistoletu, uwaga. 1250, to nie będzie tragiczne. No UMP-45, lepiej by się mogło, słuchajcie. Co jest z tobą, typie, tej?
Aha. Kminia, o co chodzi. Najpierw trzeba im zdjąć maskę, a dopiero potem można się bawić w headshoty. Kolejny relikt na naszym koncie. Ech, cholera, nie to. A, spoko. Czy wy walicie, że mi tarczę rozwaliliście, idioci? Excellent. Essence, a. Excellent chciałem przeczytać to. Okej. Więcej ammo. Dual Wield SM... No tak, bo to jest SMG, a nie szturmiak. Niby wszystko się zgadza, ale cholera. Ale będę robił siekę. A żółty kabel na pewno prowadzi... A, no świetnie. No to pobawmy się w dual wielding. O, poczekajcie, oni mają rewolwery. Akurat te rewolwery to nie są te rodzaje pistoletów, które lubię, ale zobaczymy jak w tej grze. W tej grze się wszystkim fajnie strzela, więc może nie będzie źle. Naprawdę nie przepadam za rewolwerami, szczególnie właśnie w Battlefieldzie trzecim. Jest tam Rex i jakiś inny rewolwer. Boże, jak ja tym nie potrafiłem nigdy strzelać. Najlepsze pistolety, bo najwięcej damage'a zabierałem, ludzie mnie ściągali zawsze na strzała, na dwa. A konkretnie nie potrafię strzelać rewolwerami. Taki cios rewolwerem w łeb, no musi boleć. Granat? A nie, już myślałem, że granat. Żryj to, dziwko. Coś pięknego. Ta gra jest przemiodna, ludzie. Przemiodna.
A, okej. Za jedzenie tych serc są punkty. To opłaca się zawsze jeść, nie tylko jak nie mam zdrowia. Nie ogarnąłem wcześniej. Teraz już tego błędu nie popełnię. O, ktoś dostanie nieźle. <laughs> Granat oślepiający. A, light. Piękne! Coś świetnego. Dobra, to pobawmy się tą szczelbunią. Nie, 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 ej, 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 ej. Sewed off. Czuć moc, czuć moc, nie powiem, że nie. <laughs> Świetnie. Oczywiście mocny rozrzut, bo to śród. No ale cóż. Okej, gdzie to światło ma swój generator? Daleko.
You're losing it, Jackie!
Nic nie widzę, cholera. Nieźle się ustawili. O! To ja mogę zginąć od światła.
So predictable. Prepare the siphon.
A nie, to jest chyba ten. A, dobra, to jest taki przeskok fabularny, rozumiem. Ja myślałem, że coś zamiłem. A tu nie, tak miało się stać.
He's coming too.
Jednak nie tylko ja mam jakieś moce chyba. Ukrzyżowują mnie.
What the hell are you doing? He's awake.
Ty, no ludzie, ukrzyżowują mnie.
Good. Keep him focused.
Lepa mi sprzedał, rzeczywiście świetny.
I like the way he feels. He feels sticky. Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me.
Oni ściągają moją ciemność chyba.
I wish this could have been any other way, Jackie. But we all have tough choices to make, and this is yours.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost. Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back. What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing. I want the darkness!
Jaki ładny.
I don't know what you're talking about.
Of course you don't. But the fact is, you're careless. And far too many criminals in this city believe you have a demon living inside you. The restaurant was a test to be certain you were the new darkness host. Now you've passed that test, we want it back. I feel you shifting in there. Are you getting nervous? You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie. It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it. Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules. The host may only give up the darkness by choice. I'm afraid I have to help you make that choice. Mr. Peevish, if you'd be so kind. Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie. The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can.
Ta.
That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision. Mr. Bragg.
So, this was your girlfriend, huh, Jackie boy? I guess whores with lip rings give good head. What's the matter? Couldn't fuck her face when her head was blown off?
No co to za pedał jest tej?
Jackie? Oh, Jackie, the whole damn place is overrun.
O, zabijają moich ludzi, jak zabiją tego typa, co zawsze chrząchał, to ich wszystkich ubije.
Don't give an inch yet. They don't got the whole place yet. Shut up!
You're under attack all across the city. We have the means and the intent to bring your organization to its knees, and within minutes, we'll control your home. So think fast, Jackie. This isn't just about you anymore. Make a choice, left or right.
Sacrifice, sacrifice Eddie. O w dupę mam wybrać, który zginie? Czy który przeżyje? <laughs> Nie wiem.
No! You can't do this to me! You son of a bitch!
Oh, that one got wet.
You did what you had to do, Jackie. You show these bastards who they just fuck with. Shut your ugly mouth.
Nie wybrałem, słuchajcie, samo wybrało po jakimś czasie.
You made a bad decision to let the genie back out of the bottle, Jackie. To the darkness, you're just a puppet made of skin and gristle. Last chance. Will you give me the darkness of your own free will?
Fuck you!
Then not of your own free will.
Fuck you.
I'm trying to help you, but if you're too stupid to see it, I'll negotiate in a language even you can understand. Mr. Bragg, kill everyone in the mansion. Find the old lady and tear off both of her arms.
Hey, how about I tear off her useless old tits? What do you think of that, Jackie boy?
<laughs> O ty szmato.
You lost Jenny because you couldn't control the darkness. And now you're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitations.
Zróbmy coś w końcu, już mnie nudzi to.
Break his will. He will beg us to take it from him.
Będzie mnie bił? Norma. No ten cios wygląda tak, jakby on chciał, a nie mógł, nie?
You must resist.
O, będę układał Tetrisa, tak? No spoko, no. Rzeczywiście mnie ukrzyżowali, słuchajcie. Rozumiem, że prowadzę taką wewnętrzną wojnę w sobie, która pozwoli mi wyzwolić tą ciemność do końca i będę mógł ich pozabijać.
I'm done with you! Do not let them take me! Fuck you. I'm done being your puppet.
You will do my bidding.
Give me one good reason!
Da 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 da. Wygląda jak wrota Oblivionu. To miejsce.
Her soul is mine. You will do
my bidding!
Aha, czyli ty masz duszę mojej laski. Śmiesznie.
Jenny!
Jenny's dead, you idiot. Focus! Give me the darkness, or your dear old Aunt Sarah is worm food.
I can't.
You leave me no choice but to use the siphon. Mr. Peevish?
The binding rituals are nearly prepared. Won't be long now.
Good. Keep working him over. I want him as weak as possible when the ritual begins.
Fajne masz bliznę, ziomuś.
Resist.
Dobra, uwalniamy ciemność.
He's free! The host broke free!
O! Teraz będziesz miał więcej blizn. <laughs> A, mogłem wycelować w łeb chyba. Kill the light.
Peevish, the siphon! Get outside and lock the fucking door! I tried to give you an out, Jackie, so don't ever say you weren't given a choice.
Będziemy mieć dziurawe ręce? Czy nam się zespawają, że tak powiem?
You brought this on yourself, and you've brought it on your family. I was only trying to help you. You won't die, Jackie. The darkness won't let you, but by the time you get out, your Aunt Sarah will be gutted and boned, and you'll have gained nothing.
Aha, zespawają się.
Think about just how powerless you are, because next time, I won't ask so nicely. Torch the entire building!
Okej. Jak zabiją mi ciocię, to będzie biednie, nie? Ona była spoko. No i cóż, to tylko gra.
The siphon!
Kolejny relikt. Cholera, posłuchajcie, mamy na wybuchową amunicję pistoletów. Świetny. Pamiętam, że jak w Saints Row trzecim sobie zakupiłem wybuchową amunicję pistoletów, to już do końca gry mogłem rozwalać pistoletami helikoptery, czołgi i wszystko, co się poruszało. Ale żadnej broni nie mam. Aha, okej. Idę dobrze, czy idę? Chyba dobrze. Tak raczej nie mam dużego wyboru. Ej, chyba źle poszedłem. Pomóż mi, gro. Spłonąłem.
Flesh is weakness!
Okej. Z backspace'em będzie łatwiej. A tutaj, okej. End. Drabina, okej. Do. Dajcie mi broń. Jak mam to zrobić o ziemię? O, Demon Throw, fajnie, ale to nie to nadal. Okej.
Are you close?
Nie umiem walczyć tą ręką. O ile mogę tak to nazwać. Ich serca są więcej warte, okej. 15 to całkiem nieźle. A czy jak kliknę raz shift, on sprintuje cały czas, okej, warto zapamiętać. Nie opłaca się trzymać.
Lanky, I found him!
Hey! Butch! Up here!
Holy shit, Jackie! We thought you were done for.
I know! I gotta get...
Jackie, they took the mansion! They're gonna kill everybody!
Fuck! Meet me up ahead! I'll find my way down!
O, już mi się poda to coś. O, nie mogę wziąć tego czegoś.
Take the cipher away from will make us complete! Shut up! She cries, Jackie!
Będzie nas kurna szantażował pedał. Dobra, zabijanie ręką jest... daje tyle punktów co headshot, to ja nie rozumiem jak... Czy opłaca się w ogóle strzelać tu z broni. O, idealne po prostu, posłuchajcie, no lepiej by się mogło. Świetnie. Chwytaj. Świetnie i... Wypierdalaj. Chwytaj. O, nie trafiłem, jaka bieda. O, i <laughs> Smacznego. Lecimy dalej. Szkło, szkło, światło. Wszystko przeciwko mnie. Okej, mało życia, mało życia. Chwytaj. Boże, jestem bogiem tej gry. Dobra. Teraz mam wybuchową amunicję, jakby kto pytał. I dwa rewolwery. Dziki zachód, szmato. Dobra, o to chcę mieć. O, miło.
Oj, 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 umieram. UMP, jeszcze świetniej. Dlatego też mam wybuchową amunicję, właśnie. Tylko tak średnio wybuchowa, ja muszę to włączyć, czy jak? Nie rozumiem tej gry. Dobra, potrzebuję zdrowia. Okej. Light, wyłączone. Dajcie mi z wasze serca. Okej, lecimy dalej. Opłacało się przyspieszyć przeładowywanie, widzę.
Jack, thank God it's you. We're under attack. We gotta get home before they kill everybody. Come on!
Ucieczka z bractwa.
There was this priest that used to come round the orphanage, Father Alonzo. Yeah, I know what you're thinking, that it ain't that kind of story. Anyway, must have been about 1,000 years old or something, real fire and brimstone type of guy. Used to tell us kids that hell wasn't some bullshit story they made up to keep us in line. It was fucking real. A fucked up place where all the deadbeats, hookers, dealers, and junkies all ended up. And if we weren't careful, that's exactly where we were gonna go. Fuck. If only it were that easy.
Ciekawe, do kogo on mówi.
You know, I was dying to come back. Yes! Rip them to pieces!
Dobra, ludziska, tutaj ja zakończę ten odcinek. W następnym odcinku, jak pewnie się spodziewacie, będzie akcji więcej, bo kurna, zaczynamy jakby nową misję. To jest wybuchowa amunicja, no wygląda całkiem wybuchowo, no. To też chyba. Tam coś się dzieje, no. No tak widzicie, płomyczki. Dobra. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach The Darkness 2. Eldo Presidento, PCO.